Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kolejnym webinarium z cyklu Metamorphosis. Podczas tych webinariów mówimy o projekcie Metamorphosis finansowanym z Horyzontu 2020. Jest to projekt, który właśnie powoli się kończy. Dzięki niemu była szansa na zrealizowanie kilku pilotaży w europejskich miastach, które zaskutkowały stworzeniem przyjaznych przestrzeni. Podczas dzisiejszego spotkania będę mówić, jak przekształcać miejsca postojowe na osiedlach w małej i w dużej skali. Będą to przykłady zarówno z miasta austriackiego Graz, jak i z Gdyni. Ja nazywam się Agata Lewandowska, pracuję w Samodzielnym Referacie Projektów Unijnych i Zarządzania Mobilnością w Urzędzie Miasta w Gdyni, w którym mam przyjemność czerpać z takich projektów jak Metamorphosis, a także wykonywać różne działania z zakresu równoważenia mobilności i o tych przykładach także Państwu dzisiaj opowiem. Nie wiem, czy prezentacja jest widoczna. Mam jakiś kłopot techniczny. Chyba już teraz jest widoczna. Dziękuję za cierpliwość. Mówimy tutaj w kontekście projektu Metamorphosis o małych i dużych inspiracjach z miasta Graz, o inspiracjach z Gdyni, także o propozycjach, jak samodzielnie można taką przestrzeń przekształcić. W kontekście projektu Metamorphosis tutaj na mapie widzą Państwo wszystkich partnerów tego projektu. Nie ma na tej mapie Gdyni, ponieważ Gdynia jest osobą, która jest partnerem, który w tym projekcie nie występuje, aczkolwiek uczy się z niego i czerpie dobre praktyki. Celem projektu jest transformacja osiedli ze skupieniem na dzieciach, czyli transformacja takich przestrzeni, które służą najmłodszym mieszkańcom naszych miast. Założenie jest takie, że liczba dzieci w przestrzeni publicznej to główny wskaźnik dobrze zaprojektowanego i zrównoważonego osiedla, czyli im więcej dzieci w publicznej przestrzeni na osiedlach, tym lepiej jest ta przestrzeń zaprojektowana, tym bardziej jest ona bezpieczna, dostępna i zrównoważona. Przestrzeń publiczna to przestrzeń żyjąca. To taka przestrzeń, która służy jak największej liczbie ludzi. To taka przestrzeń, w której można spotkać osoby spontanicznie w niej uczestniczące, takie, które biorą udział w zaplanowanych wydarzeniach. To przestrzeń, która bez względu na porę roku i porę dnia cieszy się popularnością i jest taka przestrzeń, do której wszyscy lgniemy, w której chcemy przebywać. W takiej przestrzeni przemieszczamy się, korzystamy z różnych środków transportu, także korzystamy z usług Powinna służyć jako miejsce do życia, rekreacji i wypoczynku, a temu wszystkiemu sprzyjają także interakcje społeczne, które w takiej przestrzeni są chętnie nawiązywane. Na przykładzie udziału podróży w mieście Graz widać, jak wiele tej przestrzeni poświęcone jest miejscom parkingowym. Aż 92% przestrzeni w mieście Graz poświęcone jest, czy też było, ponieważ są to dane z 2016 roku, na parkowanie samochodów. 3% przestrzeni zajmują przystanki transportu publicznego, 3% ławki, ogródki kawiarniane i kolejne 2 stojaki i parkingi rowerowe. Na tym przykładzie widzimy, jak nierówny jest to podział, jak wiele tej przestrzeni zajmowane jest przez stacjonarnie przebywające w tej przestrzeni pojazdy, które tak naprawdę nie są uczestnikami życia publicznego i jak wiele tej przestrzeni zabierane jest osobom, które mogłyby taką przestrzeń o wiele lepiej wykorzystać. Jedną z inicjatyw, o której jest mowa jako inicjatywie niskokosztowej, małobudżetowej w ramach projektu Metamorphosis, ale także w ramach wielu innych projektów, które funkcjonują w naszych miastach, są sąsiedzkie śniadania. Są to inicjatywy, które także w Gdyni są obecne. W kilku punktach, między innymi w przystaniach sąsiedzkich organizowanych przez Laboratorium Innowacji Społecznych, organizowane są takie śniadania. Jak widzimy, zamknięcie, tutaj są funkcje zamknięcie ulicy i miejsc parkingowych na kilka godzin, postawienie długiego stołu, bez nacisku na konsumpcję, czyli każdy je to, co chce, każdy robi to, co chce. Atmosfera jak w domowym salonie, czyli przebywamy razem w nieprzymuszony sposób w przestrzeni publicznej, razem coś jemy, przygotowujemy razem jakiś posiłek, a sprzyja to przede wszystkim integracji osiedla, integracji sąsiadów. Może temu towarzyszyć jeszcze kilka animacji, które można zorganizować w takiej przestrzeni, czyli czy to wystawienie stołu do ping-ponga, piłkarzyków, gier podwórkowych, gier chodnikowych. Dzięki temu, że przestrzeń na ulicy, na miejscu postojowym jest zamknięta dla ruchu kołowego, uzyskujemy dużo więcej przestrzeni, która może być w taki sposób zagospodarowana. Także w tym momencie, kiedy mamy obostrzenia sanitarne i kiedy przestrzeń jest taka dosyć ograniczona pod kątem liczby osób, takie działania są jak najbardziej na miejscu, bo możemy dużo więcej przestrzeni poświęcić wydarzeniom, które bez tej przestrzeni po prostu by się nie odbyły.
Rezultatem jest to, że spotykamy więcej osób, poznajemy swoich sąsiadów, których czasami w innych takich codziennych, typowych sytuacjach nie mielibyśmy szansy poznać. Wymieniamy między sobą informacje, sieciujemy się. Tak naprawdę nagle się okazuje, że pani, która mieszka w klatce obok, też chciałaby chodzić na jakieś zajęcia, a tu szukamy towarzysza. Dzieci nagle okazuje się, odkrywają, że chodzą do jednej klasy, a nie wiedziały, że mieszkają tak blisko siebie. Wiele sytuacji, które w tym momencie nas zaskakują, które tak naprawdę pozwalają się nawzajem poznać, a takie sytuacje nie miałyby wcześniej miejsca, gdybyśmy nie mieli takiego wydarzenia jak sąsiedzkie śniadanie. Zaobserwowano także podczas takich wydarzeń, że dłużej wtedy przebywamy na zewnątrz, większa liczba dzieci pojawia się w przestrzeni publicznej, także więcej młodych osób. Ja także mam taką swoją prywatną obserwację, że także pojawia się więcej seniorów, którzy w ten sposób czują się zachęceni do tego, żeby wyjść na zewnątrz. Dla nich takie inicjatywy jak wspólne spożywanie posiłków razem w przestrzeni publicznej są dosyć odważne. Im po prostu ciężej to przychodzi, żeby w czymś takim uczestniczyć, ale przekonują się do tego, chcą razem pobyć i chcą też poznać sąsiadów i tak naprawdę stwarzamy w ten sposób okazję do tego, żeby ludzie byli bliżej siebie. W inicjatywie Plus Minus Twórzmy przestrzeń razem. Jest to troszeczkę bardziej kosztowny przykład działania, które odbyło się w mieście Graz. Tutaj mamy zdjęcie konstrukcji, która w ten sposób powstała. Jak widzimy, dzieciaki korzystają już z niej, huśtając się w hamaku. Zamysłem jest transformacja parkingu w przestrzeń wspólną, czyli mamy jakąś przestrzeń, która służy tylko funkcji parkingowej. Zamykamy takie miejsce na przykład na 10 dni i wspólnie uczestniczymy w przearanżowaniu takiej przestrzeni. Tutaj akurat przykładem była wspólna budowa drewnianej rzeźby i aktywne użytkowanie przestrzeni. Jest to konstrukcja, która powstała siłami wszystkich uczestników. Została zaprojektowana przez kolektyw architektów z Graz, przez Studio Magic. I ten partycypacyjny proces planowania i budowania spowodował, że dużo lepiej osobom się razem działało, poznały się osoby, które wspólnie mogły w ten sposób coś stworzyć, pomajsterkować i wspólnie zadziałać, żeby przestrzeń się odmieniła, a także nawiązano współpracę ze szkołami z sąsiedztwa. Różne mogą być opinie, jednym może coś takiego się podobać, inni mogą podchodzić do czegoś takiego z większym dystansem. Tak naprawdę to nie o to chodzi, czy nam się podoba taka przestrzeń, czy nie, chociaż pewnie niektórzy stwierdziliby, że tak, o to chodzi, ale tutaj bardziej chodzi o to, żeby spróbować oddać przestrzeń w użytkowanie innym użytkownikom, nie tym, którzy na co dzień tam parkują, Tylko żeby w ramach takiego równego podziału móc udostępnić przestrzeń osobom, które do tej pory nie miały szansy w takiej przestrzeni w ogóle pobyć, w niej zadziałać i z niej skorzystać. To już widzimy, jak taka przestrzeń jest użytkowana, jak jest tworzona przez dzieciaki ze szkoły. Jest to miejsce spotkań po szkole dla wielu młodych ludzi. A tutaj sam proces tworzenia, czyli także rysowanie projektu, nawierty, samo tworzenie konstrukcji, które jest takie bardzo w dwóch sposób budujące, bo tworzymy coś, co ma taki realny, fizyczny wymiar, ale też budowanie jakiejś wspólnoty, jakiejś grupy, która razem działa i być może zacznie się od takiego projektu, a potem pojawią się kolejne i tak naprawdę dzięki temu, że stworzy się jakąś grupę współpracujących ze sobą osób, powstaną kolejne. To jest taka kula śniegowa tak naprawdę. Nie zawsze potem mamy kontrolę nad tym, jak te grupy razem pracują, ale to nie o to chodzi, żeby o tym wiedzieć, tylko tak naprawdę tworzymy jakąś tkankę i dzięki temu sieciowaniu pomiędzy ludźmi możemy potem obserwować ciekawe inicjatywy, które powstają w danej społeczności. Wynik to aktywny i wspólny projekt miejsca, a jest to oferta zwłaszcza dla rodzin i dzieci. W tym akurat miejscu tak jest rzeczywiście. W wielu innych miejscach pewnie można by stworzyć taką ofertę dla innych grup docelowych. Cel jest jeden. Oddanie przestrzeni, użytkowanie jej przez inne grupy docelowe i tworzenie ciekawych relacji społecznych. Wiele innych możliwości także się pojawia. Tutaj mamy przykład wystawienia nie tyle mebli miejskich, ile mebli domowych w takiej przestrzeni na miejscach postojowych. Jak widzimy, gra twister, chorągiewki, fikus w doniczce i tak naprawdę pokazanie, że taka przestrzeń uliczna, przyuliczna może w wielu miejscach być przedłużeniem domu i pokazanie, że może ona służyć nam wszystkim w dużo lepszy sposób niż tylko jako funkcja parkingowa. Mamy też przykłady z Gdyni. Tutaj jest przykład z bardzo reprezentacyjnego miejsca, czyli Molo Południowe, końcówka skweru Kościuszki, przy której zacumowane są nasze żaglowce i która jest odwiedzana przez wielu i turystów, i mieszkańców, ale też przez osoby, które przemieszczają się do naszego miasta drogą morską. Na pierwszym zdjęciu widzimy zamknięcie tego terenu, który służył jako przestrzeń parkingowa, a poniżej już po realizacji, która tak naprawdę udostępniła ten teren ludziom. Widzimy teren zielony, widzimy teren zagospodarowany, mamy siedziska, mamy zieleń, mamy ciekawe formy chodnikowe, które służą i zabawie, i odpoczynkowi, i rekreacji, które pozwalają tak naprawdę tę przestrzeń wykorzystywać na wiele nieskończonych sposobów i które powodują, że taka przestrzeń jest na nowo odkrywana przez innych uczestników, którzy wcześniej wcale by może w takiej przestrzeni się nie pojawili. Oczywiście głosy są przeróżne, są takie głosy, że ta funkcja parkingowa jest potrzebna, aczkolwiek funkcje parkingowe mogą być spełniane w wielu innych miejscach, a niekoniecznie w najbardziej reprezentacyjnych punktach miasta, gdzie tak naprawdę widok samochodu nigdy nie będzie tak miły dla oka, jak widok zieleni, wolnej przestrzeni, czy też mebli miejskich. Przede wszystkim ludzi, którzy z takiej przestrzeni wspólnie korzystają. Tutaj mamy z kolei rzut z góry, parking przy ulicy Zawiszy Czarnego, plac, który spełniał do tej pory funkcję parkingową. Ostatnio z okazji Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu udało się tę przestrzeń na pewien czas przearanżować, udostępnić ją ludziom, pokazać, jak naprawdę taka przestrzeń może wyglądać i komu może służyć. Na tej przestrzeni funkcjonuje obecnie wystawa czasowa, znajdują się też meble miejskie, a w ostatnią sobotę z okazji Dnia Bez Samochodu mieliśmy okazję zorganizować spotkanie dla mieszkańców i turystów, na którym testowali rowery towarowe, korzystali z wielu atrakcji partnerów miejskich i przede wszystkim pobyli razem w ciekawej przestrzeni, która wcześniej była dla nich niedostępna, a dla dzieci wręcz niebezpieczna ze względu na wiele poruszających się tam pojazdów. Kolejnym aspektem, który można wykorzystywać w realizacji projektów w przestrzeni miejskiej, po to, by ta przestrzeń była udostępniana rzeczywiście ludziom, jest budżet obywatelski. W wielu miastach funkcjonują budżety obywatelskie i budżety partycypacyjne, które pozwalają na to, by przestrzeń taka jak na przykład ta, która służy właśnie parkowaniu, mogła być użytkowana w sposób o wiele bardziej atrakcyjny, jak na przykład tutaj. Tutaj już po realizacji, to jest w trakcie realizacji zrobione zdjęcie, a tu widzimy, jak taka przestrzeń wygląda finalnie i jak może ona odmienić oblicze dzielnicy, jak może skłonić ludzi do przebywania w takim miejscu, do nawiązywania relacji, do zmiany być może jakichś przyzwyczajeń swoich. Do tej pory może ktoś szybko przemykał samochodem przez dzielnicę i niekoniecznie miał ochotę oglądać, co się w niej dzieje, a może taka przyjazna, ciekawa przestrzeń w dzielnicy, a niekoniecznie w jakimś tylko śródmieściu, prestiżowym miejscu, ale też w dzielnicy może skłonić do tego, by po takiej dzielnicy chodzić, by jeździć rowerem, by w niej przebywać, bo po prostu wokół nas jest w tym momencie przyjemniej. Oczywiście skala takich projektów jest dużo większa niż śniadań sąsiedzkich, ale ze względu na to, że jest to wyodrębniona część budżetu miasta, jest także wiele możliwości, z których mieszkańcy chętnie korzystają.
Jak wdrażać różne projekty pilotażowe, czy też takie długofalowe w przestrzeni miejskiej? Należy przede wszystkim z grupą osób zaangażowanych pomyśleć, co robimy, dlaczego to robimy, kto z nami będzie działać, z kim będziemy działać, kto jest naszą grupą docelową. Badamy miejsce dane, w którym chcemy jakąś aranżację, metamorfozę przeprowadzić. Badamy także użytkowników, bo tak naprawdę dla tych użytkowników taka przestrzeń jest odmieniana. I po pierwsze użytkowników, którzy w tym momencie z takiej przestrzeni korzystają, jak i tych, których chcemy tam widzieć, których chcielibyśmy tam zaprosić, którzy być może z jakichś powodów takie miejsce omijają, a my byśmy chcieli, żeby w takim miejscu oni także mogli zaistnieć, że mogli z takiego miejsca skorzystać. Tak jest właśnie z parkingami. Wiemy, kto jest użytkownikiem takiego miejsca. Niekoniecznie są to docelowi użytkownicy. Chcielibyśmy, żeby albo oni zmienili swoje przyzwyczajenia, albo żeby taka przestrzeń była też udostępniana innym uczestnikom życia społecznego. Planując zamknięcie dla ruchu ulicznego, musimy także pomyśleć o towarzyszących aktywnościach. Samo takie zamknięcie, ograniczenie barierami tak naprawdę nie jest tak przyciągające dla mieszkańców. Ja też nie za bardzo lubię mówić o tym zamykaniu ruchu ulicznego, bo tak naprawdę ruchem są także piesi. Wolę, jak mówimy o tym, że otwieramy jakąś przestrzeń dla pieszych, bo tak naprawdę ograniczając ruch kołowy, indywidualny, ruch zmotoryzowany, pomagamy pieszym w takiej przestrzeni zaistnieć. Sprawiamy, że jest ta przestrzeń dla nich dużo bardziej przyjazna i dużo bardziej bezpieczna. Więc przy takich pilotażach, działaniach tak naprawdę otwieramy przestrzeń dla ludzi. Bardzo ważne, jeżeli nie są to, jeżeli takiego zamknięcia nie dokonują lokalne władze, bardzo ważny jest kontakt z nimi. Jeżeli natomiast robi to Urząd Miasta, Urząd Gminy, lokalna społeczność, tak naprawdę kontakt między tymi wszystkimi interesariuszami jest bardzo istotny po to, żeby móc wspólnie dokonać takiego najlepszego wyboru, jak taka przestrzeń powinna być odmieniona i czego oczekujemy nawzajem od takiego miejsca. Kwestie formalne także czasami wymagane są zamknięcia, zmiana organizacji ruchu, pozwolenia. Wszystkiego tego należy wcześniej dopełnić, żeby taka przestrzeń mogła zafunkcjonować bez zakłóceń. To, co jest także istotne, to kontakt z mieszkańcami, szkołami, przedszkolami, instytucjami oraz małymi i średnimi przedsiębiorstwami w danej okolicy. Po to właśnie, żeby ta przestrzeń nie budziła konfliktów. Po to, żeby taki kontakt wcześniejszy mógł pozwolić nam na poznanie zapotrzebowania na konkretne aktywności czy na konkretne elementy infrastruktury, po to, by tacy partnerzy czy interesariusze także włączyli się w przygotowanie takiej przestrzeni Bo tak naprawdę mamy tutaj dużą szansę na efekt synergii. Jeżeli kilku partnerów się zaangażuje, efekt może przejść nasze najśmielsze oczekiwania. Dobre przygotowanie działań oczywiście, jak przy każdej takiej akcji, tylko i wyłącznie zaskutkuje spokojnym przeprowadzeniem później tego działania. Ogłoszenie zmian i informowanie o działaniach. To także bardzo ważny element, po to byśmy nie zostawili osób niedoinformowanych. Oczywiście nie da się dotrzeć do wszystkich, ale należy podjąć takie starania, żeby informacje o tym, jak dana przestrzeń ma zaistnieć, jak ma być zmieniona, odmieniona, by takie informacje pojawiały się w przestrzeni publicznej, w ogólnodostępnych informacjach, czy to prasowych, czy to na stronach internetowych, czy to na lokalnych forach, w mediach społecznościowych, po to, by ludzie nie czuli się zaskoczeni, żeby wiedzieli, co ta przestrzeń im zaoferuje wkrótce, bo tak naprawdę mamy wtedy szansę na dużo lepszy odbiór i dużo bardziej pozytywny feedback od użytkowników takiej przestrzeni. Zostaje nam przeprowadzenie działań, które w tym momencie wydaje się już najprostsze, aczkolwiek zależy dużo od tego, czy planujemy małą czy dużą skalę. A następnie ważne jest zebranie opinii. Zebranie opinii od osób, które w takiej przestrzeni się znajdą. Nie zebranie opinii ogólnie od ludzi, którzy o tym się gdzieś tam dowiedzieli, tylko od ludzi, którzy autentycznie z takiej przestrzeni korzystają, którzy w niej się pojawią i którzy mają szansę realnie wypowiedzieć się, jakie jest ich zdanie na ten temat i czy taka wizja, czy taka przestrzeń jest dla nich przestrzenią przyjazną i czy chcieliby, żeby taka przestrzeń pojawiała się częściej, może w jakiejś formie na stałe, a może niekoniecznie w ten sposób, może jakieś inne działania byłyby lepsze do zaoferowania. Ważna jest ta rozmowa i te opinie, ponieważ dzięki temu tak naprawdę możemy na dużo większą skalę później działać, mając już zebrane odczucia użytkowników. Na chwilkę dziękuję za uwagę. Pozwolę sobie jeszcze przełączyć na film, który jest krótkim zebraniem z realizacji. Mam nadzieję, że jest widoczny. To jest właśnie jak ta konstrukcja była tworzona na zamkniętym parkingu z udziałem różnych grup. Kamera była non-stop zainstalowana i pokazywała, jak te działania wyglądały. Tu już pojawiają się ludzie, uczestnicy, którzy pomagają w tworzeniu tej konstrukcji, którzy uczestniczą w tych działaniach i także korzystają z tej przestrzeni.
Tu już koniec. No. Ciekawa jestem, jak ta przestrzeń się Państwu podobała potem, kiedy już wróciły pojazdy, które tam pierwotnie parkowały. Zawsze ten widok jest taki smutniejszy, aczkolwiek może powoduje, że ludzie czują, że utracili przestrzeń wspólną i będą walczyli o to, żeby taka przestrzeń do nich powróciła. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiem. Można także zadawać je na czacie i także w mailach do Metamorphosis, także do mnie osobiście. Zachęcam do kontaktu i mam nadzieję, że wiele przestrzeni w Państwa miastach także zostanie odmienionych. Jeżeli pytania się żadne nie pojawiają, to ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Dobrego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia.